Witam. Oto kolejna piękna, ciepła czerwcowa noc o cudownych kolorach. Noc, która po prostu <laughs> wygania człowieka z domu, każe cieszyć się pięknym światem, tym, co jest dookoła. Chciałam powiedzieć, że mam dla Was bardzo smaczne ciasto. Właściwie trudno określić to ciastem, taki słodki przysmak na początek kalendarzowego lata. Mam nadzieję, że będzie ono słodkie. Oczywiście produkt ten zawiera cukier, ale cukier z wszystkimi minusami jest jednak produktem naturalnym, w odróżnieniu od serwowanego nam systematycznie produktu modyfikowanego genetycznie, jakim jest syrop glukozowy czy glukozowo-fruktozowy. Dlatego warto korzystać z cukru, póki jeszcze jest on dostępny. Chciałam przy okazji przypomnieć jeszcze jeden świętojański zwyczaj włoski, bardzo sympatyczny, o którym zapomniałam Wam wcześniej powiedzieć. Otóż jest to zwyczaj, który się nazywa Kumary di San Giovanni. Oznacza po prostu przyjaźń świętojańską między dziewczętami. Otóż panował zwyczaj, że dziewczęta, zbierając kwiaty do przygotowania owej rosy świętego Jana, o której Wam opowiadałam, zbierały także kwiaty i wiązały małe bukieciki. Przybierały jak umiały wstążeczkami, koralikami. Taki bukiecik ofiarowywało się najlepszej przyjaciółce. I jeśli dziewczyny wymieniły takie bukieciki, to stawały się wtedy kumami od świętego Jana, czyli Kumari di San Giovanni. Później rewanżowało się przyjaciółce, dając jej jeszcze raz bukiecik w dzień 29 czerwca. Bardzo sympatyczny zwyczaj, ponieważ przyjaźń zawsze jest na wagę złota, bez względu na to, w jakim jesteśmy wieku. Niestety wieści, które przychodzą z Włoch, nie są bardzo optymistyczne i ponieważ nie docierają one z reguły do Polski, chciałam Wam zwrócić uwagę na kilka rzeczy, które może niedługo mogą nas czekać. Otóż wskutek zmian formalnych tak zwanych, włoska Rada Lekarzy Stworzyła nową strukturę, a mianowicie lekarze zostali praktycznie uznani za służby zmilitaryzowane. I tak też ma się rozwijać ich struktura. Można to było zobaczyć w święto Republiki, czyli 2 czerwca, ponieważ jest to rocznica referendum, w którym Włosi zadecydowali, że nie chcą więcej monarchii, a chcą republikę. Otóż lekarze maszerowali razem z jednostkami wojskowymi. Oczywiście maszerowali głównie lekarze podzielający aktualną narrację, ale jednak wszyscy myślący ludzie patrzyli na to z przerażeniem, ponieważ wydawało się, że być lekarzem to posłannictwo, że są to ludzie, którzy mają służyć przede wszystkim innym ludziom, a tutaj widzimy, że mogą być wykorzystani także do innych celów. Podczas świętego Jana doszło do takiego bardzo nieprzyjemnego wydarzenia podczas obchodów w Cremonie, kiedy to przedstawiono wizerunek Matki Boskiej z odkrytymi piersiami. Było to coś, co po prostu miało bardzo nieprzyjemną wymowę. Jak widać, we Włoszech, kraju, który od zawsze wiązał się z siłą chrześcijaństwa, gdzie znajduje się Rzym, dzieje się dużo niedobrych rzeczy, ale Włosi nie tracą nadziei. Coraz więcej ludzi zdaje sobie sprawę z tego, co ma miejsce i coraz więcej jest przebudzonych. Myślę, że w Polsce jest tak samo. Także kochani, życzę Wam kolejnego pięknego wieczoru i pięknej nocy. Jutro pewnie się spotkamy. Przypominam o rosie świętego Jana, która ma przynieść wszelkie szczęście i pomyślność. Zbieramy kwiatki wieczorem, jutro. Zalewamy je źródlaną wodą i zostawiamy na zewnątrz, tak żeby wchłonęły całą magię tej nocy, a następnego ranka wodą tą myjemy twarz i ręce, a jeśli nam coś zostanie, ofiarujemy taką wodę sąsiadom. Pozdrawiam Was.